Jak poradzić sobie z długami w chwilówkach? Oto rozwiązania. Chwilówki mogą być atrakcyjne, gdy potrzebujesz szybkiej gotówki, ale zazwyczaj prowadzą do spirali zadłużenia. Co robić, jeśli masz problem ze spłatą chwilówek? Dziś przedstawię sprawdzone rozwiązania. Krok pierwszy. Zatrzymaj spiralę zadłużenia. Pierwszy krok to przestać zaciągać nowe chwilówki na spłatę poprzednich. Choć może to być trudne, zaciąganie kolejnych zobowiązań tylko pogłębia problem i zwiększa koszty całkowite. Krok drugi. Negocjacje z firmą pożyczkową. Spróbuj negocjować z firmą pożyczkową i ustalić nowy plan spłaty zadłużenia. Niektóre firmy zgadzają się na rozłożenie chwilówki na mniejsze raty, które łatwiej spłacać, lub na zawieszenie spłat na pewien okres. Warto zapytać o takie możliwości. Krok trzeci. Konsolidacja chwilówek. Rozważ konsolidację chwilówek w jeden kredyt o niższym oprocentowaniu i dłuższym okresie spłaty. Pozwoli Ci to na spłatę mniejszych rat miesięcznych i uzyskanie stabilności finansowej. Krok czwarty. Skorzystaj z pomocy prawnej. Pomożemy Ci przeanalizować umowy i podpowiedzieć, jak zgodnie z prawem ograniczyć koszty lub negocjować warunki. Krok piąty. Ochrona przed windykacją. Jeśli chwilówka trafiła już do windykacji, pamiętaj o swoich prawach. Nie musisz zgadzać się na natychmiastową spłatę całej kwoty. Możesz negocjować dogodne warunki, a także poprosić o dokumenty potwierdzające zadłużenie.